Dopóki tchu mi w piersiach nie zabraknie, nie mów mi, bym przestał w niebo patrzeć.
27 maja, dzień drugi, XAYOO Cup, edycja pierwsza. Legendarne starcie. Kiedyś walczyliśmy razem na Summoner's Rift. Potem walczyliśmy naprzeciwko siebie na Twitch TV. Dzisiaj będziemy walczyć na siebie jako rywale na Summoner's Rift. Niech zadecydują nasze myszki. Tak chyba było w jakimś anime, nie? Nie, może w Beyblade'ach. Niech Beyblade'y przemówią za nas, jak była jakaś kłótnia. Powiem wam tak, sporo myślałem i doszedłem do tego, czemu wczoraj przegraliśmy. Ale nie mogę wam powiedzieć. W każdym razie każdy przemyślał swoje błędy, nie tylko ja. RYBSON do tego strategicznie podszedł jeszcze kompleksowo do tematu, że tak powiem, strategicznego, tak. Przeanalizował drafty poszczególnych zawodników, naszych oponentów. Myślę, że jesteśmy gotowi. Ale nawet jeżeli byśmy przegrali pierwszą grę, to następne trzy są nasze. Ale myślę, że to jest szybkie 3-0 dla drużyny Ksajów. Nie widzę innej możliwości. Halo, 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 witam was.
O, halo. Jest ready?
Siema.
Jestem.
Siema.
Cześć, cześć.
Jestem. Cześć Łukasz, cześć Przemek, cześć Artur, cześć Wojtek. Wojtek, Wojciech, tak? Dzisiaj ma być. Dzisiaj forma Wojciech, kurwa, na rakanie.
Siema. Jazda, kurwa.
Ta jest! Kurwa, ale ich rozpierdalamy, lol! Czuję to, kurwa. Nie, jak przegramy, to mi będzie tak przykro.
No będziemy musieli kastować do końca turnieju, wiesz, już taką myślę, że nie pogramy.
Ale chuj tym, że przegramy czy nie przegramy. Fajnie mi się gra, nie chcę kończyć po dwóch BO5.
Jako admini, no to dodajcie kolejną drabinkę przegranych.
Możesz się wkręcić, prawda?
<laughs> Startuję, dobra. Tak, banuj.
A mam być zmutowany czy nie?
Tak, w sumie może się zmutować, no.
A, dobra, to mutuję was. Nie mutujemy się,
Mamy plan, już mamy plan.
No.
dobra! Ban kurwa Czogata, nie boimy się, nikt tam nie ghostuje. Kto ghostuje, ten frajer, kurwa? Co ja banuję?
Ankę.
Ankę, Ankę.
Aha, kopiujemy bana od Kasecko. No dobra.
No, doszedłem do wniosku, że to dobre, no.
Tak.
Aphelios chyba
Dobra,
No, może
mi się wydaje.
Aphelios.
być Aphelios, no.
Okej.
Dobra, GG wygraliśmy.
To jest najprawdopodobniej Karthus na bocie, nie? Na 100%.
No.
I to jest Kubon.
To potrzebuję jakiegoś pila na Hecarima trochę, czy nie?
Ja bym z Skarnerem grał.
Kamilka czy Skarner? Halo?
No, jak zbanują Skarnera, to znaczy, że coś jest nie tak.
Kamilka.
No.
No, jak będę Skarnera, to też jest cus.
Bank Kamilka?
Tak, Kamilka, dawaj. Hecarim Karthus to musimy jakiegoś pila mieć, co nie, na tego Hecarima.
No to Skarner, nie, Skarner jest dobry, imo.
Żeby nam Apheliosa nie asasynował.
No.
Panowie, musicie na tych 4-5 pikach coś wyciągnąć z kapelusza, co nie?
No to jest Kubon na bocie, Krzychu na topie.
No tak, tak sądzimy.
No tak, no Malphite'em będzie grał.
Był taki człowiek miał.
Dobra, ja proponuję mid lane Karma albo Serafin. Jak nie mamy...
I tam jednak hita zabijają.
O, patrz!
Okej, okej.
Oho! Robertos!
<laughs>
Dawaj.
Weź teraz Karnera, na razie, pikuj go, w sensie pokaż, ale nie pikuj. No i zastanów się na tym, co ty bierzesz na mida w karmę. Chyba że z karma to może karmę supl, no.
To może być support.
Może być. Blind jest mid bardziej.
Musisz blindować mida. Każdy chce jakiegoś supporta wziąć. Tam Kenczy jakiegoś?
Kenenik?
Dla mnie?
No.
Nautilus mi tu siedzi. Jakiś Malzahar, żeby musieli dwa QSS-y.
Ja mogę grać Malzaharem, no problem.
A to jest za duże value z QSS.
No, za dużo QSS ma.
Co chcesz, Zeju?
Zabijemy tego Malphite'a?
Bo coś potrzebne, żeby Malphite'a zabić, no.
Daj Swaina.
Okej.
O, Swain dobry, dobry, tak.
O,
Kurwa.
Jest poddymione.
No.
Podoba mi się ten pik. Pamiętajcie, że pierwsza gierka to i tak czytamy, to wiecie.
Ta, czytanie. Pamiętajcie, wczoraj wygraliśmy i przegraliśmy serię, także.
Na teamfightu mamy dobre, mega.
No, jest git. Nie bierz Shureli, weź tego pod heala itemka, bo tu będzie dużo takiej długiej strasznie walki.
No, długie walki, rel. Rel, rel, rel.
Rel, rel, no, rel.
Rel, rel, byku, rel.
Sobie mogliby nawet olinować level 1.
No.
Dobra, chyba na pałę puszują.
Ale puszują na pałę, no. Oni się boją teraz, karma ciągle misuje.
Set się boi, cofnął.
Sobie mogą pod ganka, uważaj, uważaj, mogą pod ganka teraz grać, bo w sumie tak dziwne, że teraz nagle nic nie robią.
Okej, jest
No jakby cię gankowali na midzie, oni nie mają damage'a, więc na spokojnie.
Skarner może być na topie teraz, nie? Bardziej.
Tak?
Jest na top krabie, jest na top krabie.
Ja się dwa klipy, zapuszczę tam pałę.
No to
Okej.
Dobra.
A ty jaki masz plan teraz? Co ty chcesz zrobić?
Ja cofam i robię dalej klip, tak bo szóstki muszę farmić, nie? Kontestuję go i będzie po prostu szukać smoka na szóstce mojej. Co na do baz, Marcin?
Możemy nawet wcześniej spróbować.
Ward raczej.
On respektuje na topie, co nie? On myśli, że
Jest, Karim, jest Karim.
Karim mid.
Dobra, żyjesz?
Muszę flashować.
Podchodzę.
Dobra, solo bolo.
Kamila cofnęła do bazy. Ja też cofam.
A się wyjebałem, ale spokojnie się dzieje.
Jest dead, jest dead.
Good def robi. Zacznę smoka.
Idę, idę.
Beznadziejny dead. To ja się cofnę z tobą, bracie.
A co, Karim raczej crossa do topa będzie szukał teraz.
Cofam z wami. Może być na moich kampach, nie wiem.
Ja mogę otworzyć teraz do topa, oni oddają bota kompletnie, możesz linować 1v2. Ale otworzę mida i zobaczę, co się dzieje.
Mamy Ignite'a na midzie, więc jak znajdziemy engage, to zawsze ziomek padnie.
Myślę, że Marcina nie są w stanie cię chyba zabić, co na tym idzie?
Nie wiem, gdzie jest Malphite.
No jak mnie zolinują, to są, no
No, set flash, aim, tu Karim R musicie zabijać?
Ja cofnę w fogu teraz.
Ale ja cofam, ja cofam.
Malphite TP na topa.
Ja też cofam po tym Red Buffie i idziemy w Heralda wszyscy.
Heralda, weź Heralda, weź Heralda, weź Heralda.
Dobra, teraz możemy, no, możemy, ja jestem bardzo silny.
Ja merkę cały czas.
Jest Nautilus.
Nautilus ma czwarty poziom i bez flasha jest, więc ziomek na hita pada od seta combo.
Chcesz się bić, Rybson?
Nie, masz dobrego wave'a na top, po prostu freezuj. No oddajmy to po prostu, nie? I tyle.
Uwaga, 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 uwaga.
Leci.
Ja pierdolę.
Ej, podejdź, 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 podejdź. Nawet się skukuję i padniesz, ja zabiję obu.
Nie. O kurde, jaki psychol!
A co, gonił cię?
No stary, on ghosta odpalił, chciał wbiec w ten tower, to ghostuje przecież.
Roberto z incydent.
Zostaj.
Znaczy nie no, ja sobie tutaj, o wiesz, on nie cofnął, ja nie cofnąłem, nie? Więc jakby na spokojnie, mam akurat itemy spoko.
Co teraz lepszy item, jakbym patrzył niż on.
Ja cofnę, żeby być ready na.
Ja mam dobry wave na topie, Malphite może gdzieś sobie schodzić.
Może na topie. Myślę, że Karim Baza mógł zrobić nawet.
Tylko przez bota im walczmy, żeby set nie ciężko dołączyć.
Tak.
Zaraz zobaczymy, co się da zrobić. Z Karnerem teraz ziomek szuka ganka raczej, ma flash ulti.
Ja chcę szóstkę. Mam za parę.
Na midzie dymy.
Chyba padnę.
Idę tu? Bez flasha jest karmą.
Tak, ja
Karmę bez flasha.
Kurwa, ty, bo patrzyłem.
Nie wiem, co zużyli, szczerze mówiąc.
LK Karim.
Ale
Dobra.
Nie ma flasha Filios, ja będę się pierdalał.
Ja bym tak użył. Wyjeb się za wave na bot, na bocie.
Mówisz?
No, no, spokojnie, ta.
Lepiej?
Cały cannon wave.
Dobra, to ja z niego wejdę z flashem.
Ja po tym wave'ie mam Divina ogólnie.
Wchodzę, wchodzę.
Hecarim bota biegnie.
O kurwa.
Hecarim biegnie bota, Hecarim biegnie bota.
Dobra, uciekamy.
Mid bez flasha i bez ulti przez dość długo.
Karma mi, kurwa.
A my dalej mamy flasha.
Ja pierdolę.
Jeszcze nie ma ich supporta na midzie, więc macie sporo czasu.
Idę.
Zawsze nie zabijemy.
Biegnę, zaraz będę.
Bez flasha karma.
Dobra, ja cofam.
Ulti ma dalej z Karnerem i flasha. Biegnę.
Malphite powinien na topa wracać.
A może nie zabijecie jak. Uważaj, uważaj.
Obstrał się.
No jak tam wejdą, to ja mogę tepować.
Nie, prawie zabiliśmy.
Karma Ignite, jak coś.
Kamila teraz cofnęła do bazy, ma TPK, może gdzieś schodzi, o, tepuje na górę, dobra.
Użył RK Hecarim?
Cofamy.
Nie.
No na mnie, tak, ale powinien być.
Ale już mogę mieć.
Okej. Ja za bardzo nie mogę się tradeować, bo za każdym razem może mi wybiec ten Hecarim, co nie?
Póki strong jest, po prostu graj pod scaling, później będziesz pressurować side'a, także nie będą.
No ja tak jestem ahead.
Poczekajmy na seta, aż wyjdzie z bazy. Set teraz będzie potężny.
Nadal wygrywamy, jak wejdę. Jesteś strong.
Mam TPK za 5 i mógłbym na bota zajebać, nie? Jakby była opcja. Jakiś fajny wardzik, ta.
A Feles bez flasha jest, no.
Wydaje mi się, że na topie jest ten Hecarim, ale no.
50 sekund Herald, ja bym na ten Herald teraz bił już. I my jesteśmy silniejsi. Mam 11 Swaina.
Dobra.
On może próbować zeswapować teraz tym Apheliosem.
W sumie to ja podejdę na mida sobie. Oni chyba idą pod to Heralda, no.
Ja co?
Bo Karma cofnęła.
Jestem trochę wcześniej niż Karma.
Ej, to w sumie ja zostanę na bocie i wezmę tower.
Ta.
Karthus stoi tu ciągle.
No bo Karthus ma tego.
Erkę dorzuci Karthus, nie?
Muszę jeden
Jak wejdą w seta, to wtedy możemy. O, Aphelios na bocie. Tepnij na bota. Ej, ej, Malphite, Malphite.
Tepuję, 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 tepuję.
Bez flasha, bez flasha. Najebiesz go, my tu możemy się bić, tak szczerze, czy nie?
Daj Markę, daj, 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 daj.
O, sorry, mogłem ci dać, kurwa, mogłem ci dać. Ale
It's okej, pushuj.
<laughs> Jeszcze zabrał mu.
Ale chcemy. Tutaj musimy odwrócić zaraz i w Hecarima trzeba. Okej, oni mida pushują.
Mida chcą.
Może mid Herald?
My mamy Heralda, oni jak crossmapują, mamy dużo lepszy.
Ja mogę wziąć ten tower, jak ktoś też podejdzie.
Ja potrzebuję wziąć creepy z mida i cofnąć.
Ja podejdę.
No pierdolę.
Oj.
Ja biorę tower.
Okej, bijemy, bijemy tu.
Mogę tepować?
Nie, nie mam, nie, nie mam.
Tepuję, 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 tepuję.
To jest dobre, to jest dobre.
Przerwał mi tepa.
On się ruszyć nie może. Nice.
Karma, karma, karma.
Dobra, tepuję tam.
Wygrywamy, nie mają dipsa, tylko set, tylko set.
Ma 0 HP karma.
Podchodzę.
Zerkało mnie set. Set bez erki, set bez erki.
Okej, uwaga Kartus pasywa. Bez erki jest.
Malphite jest hita.
Ja pierdolę.
Super.
Kurde, jakby karma doleciała.
Ja zacznę Drake'a.
Tata. Ja Heralduję mida.
To ja pójdę i tak mida weźmie.
Kurwa, ale Skarner zdymał. Ty chłop się ruszył nie mógł tych Karimem, pojebane.
No, było część CC.
Nie no, jakby doszedł shield, to byśmy to wygrali. Na Filos był na bocie bardzo daleko, jak się zaczęła walka.
Ale musimy uważać, bo będzie Swain na bocie bez TPK, także musimy rozciągać. Nie możemy forsować za dużo na topie.
Dobra, ja mam dwa itemy.
Jedynie na co musimy uważać na Erkę Malphite'a, co nie?
Ja Amerykę jak to na Kamil,
Imo Krzysiu jesteś silny, jakbyś się bił. Ja zawsze dobiegnę szybko.
No dobra, bo on pewnie nie jest sam
My tu dochodzimy, jak
Jesteśmy, nie bój się, nie bój się Krzysiu, nie bój.
To mogą być, ale idę.
I idę, to jest... To okej, to wygląda. Okej, to wygląda.
Nie, ja spierdalam.
Oj.
O kurwa.
Idź do was, puszować mida.
Kuszy mida, kuszy mida.
Dobra.
Ej, jak coś to dajwujemy ich chyba, co?
Tak.
A, mamy Skarnera ulti.
Jest light, jest light.
Stakujcie na Hecarima.
Lighta właśnie.
Bierzemy tower może?
Wchodzą,
Okej.
Idę do was powoli.
Hecarima, ja Hecarima blokuję, bijcie go, jest
Też go biję.
A ja chyba padam?
Swain tu zaraz będzie, Swain na ścianę daje.
Ale na
Nie zabijesz go, Mark, co?
Mam E za 2 sekundy, 2 sekundy.
Chyba się nie
Okej, jest
Ja mam TPK za 5 sekund, jak będzie, jak to się przedłuży.
Kurwa, przeżyłem
Ale Ale nie.
Możemy tutaj jechać. Zero ma karma, puszuj póki, puszuj póki.
Bez erki jest Hecarim.
Mogę tu tepnąć broni z tej wieży, w sumie tepnę.
Potem Malphite.
Jest Malphite bez erki już.
Nie ma erki, zajmujemy ich tak chyba.
Sobie duch Krzysio? O, Hecarim biegnie.
Spokojnie.
On nie ma erki, ten Hecarim nie ma erki.
Kurwa, Krzysztof.
Grajmy, grajmy.
Uwaga na Malphite'a, mocny jest.
Wesoły duch Krzysio.
Dobra, cofka chyba. Po tym wave'ie.
Ty tak Nashor może nawet dwie osoby u nich padać, tak szczerze.
A Felios Ma stopocza Felios, pamiętajcie.
Skarner go może zrobić solo. Nie wiem, czy cofasz teraz karmą, bo oni tu mogą próbować zacząć zaraz.
Dobra, ja mogę jeszcze raz cofnąć i już nie będą mieli jak czyścić wyzji. Już mamy dobrą.
Kuję to.
No możemy podejść, a Filos jest daleko. Chodź Kartusem zacznij tu biec w tą stronę.
Ja to Malphite postawił, karma
Idziemy do topa, idziemy do topa.
Idziemy, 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 idziemy.
Powoli, powoli, powoli.
Spokojnie, spokojnie, tylko nie mam erki, okej?
Dobra.
Musicie poczekać.
Czy oni to będą Nashora forsowali?
Nie mogą, nie mogą.
Nie mogą, nie mogą, no tak. To co oni mogą zrobić?
Dobra, to ja puszczę głębiej tego wave'a i Drake będzie potem.
Bot.
Okej.
Pamiętajcie, Set i Kartus bez flasha są.
Musimy wejść pierwsi, Hecarima jest free.
Idzie set.
Ja hekseszuję na Hecarima. Pa?
Próbujemy spalić erkę może.
Nie trafiłeś, trochę w lewo musisz.
Malphite'a tu nie ma, Malphite jest na bocie.
No, no. Schodzi tu na rifcie.
Malphite będzie od flanki, okej? Musimy tu na Malphite'a uważać. Ja bym w ogóle z nim obrócił i spalił mu erkę.
Ja zaraz nie...
Możesz shota Malphite'a i on...
Chodźcie Malphite'a, chodźcie Malphite'a.
Do pomocy.
Ja ich zonuję, ja ich zonuję.
Uważaj, uważaj.
Bijcie Malphite'a, bijcie Malphite'a, ja zonuję.
Róbcie Drake'a może.
Tak, dawajcie Malphite'a. Bez erki Malphite, bez erki Malphite.
Nie mamy erki
Ja też bez erki, ja też.
I tak jest fajnie.
Możemy się bić Pa, pa, pa,
Dawajcie Malphite'a, dawajcie Malphite'a, ale uważajcie, żeby dobra?
Możecie zaatakować tak szczerze.
Ja jestem fine.
O, tu walka jakaś.
Hecarim, Hecarim. Okej, to jest zajebiste, powoli.
Nie mają dostępu do Apheliosa.
Malphite, Malphite, Malphite.
Testerkować,
A ja nie mogę podejść.
Dobra. Nie mogę Hecarim, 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 Hecarim.
Hecarim, Nice.
Drake? Baron?
Ja zjebałem, że użyłem RK, a nie Flesza, tak szczerze.
No, no, Drake, Drake.
Dobra, ja tam podejdę.
Jak był split.
No ja to liszuję.
Tak trochę bardziej z nami być, Krzysiu. Bo to...
Właśnie nie mogłem przejść, Nautilus mnie przeciął i Kamila.
No, ja robię Kurwa, coś schodzą te hooki na tym rifcie dzisiaj.
Ale no, my bad.
Co robimy, recall?
Ja bym Drake'a
Ja potrzebuję 100 golda relay. Mogę iść bota?
Chyba nie damy rady co?
No,
Nie, nie zrobimy Barona, ale ja po prostu idę Barona, to ja się Barona, idę bota i wy możecie Barona, jak oni do mnie zejdą, bo oni muszą do mnie zejść.
Ja wezmę bota i cofam.
Chciałem do was dołączyć i byłem safe, ale jak sobie dał RK, to zacząłem uciekać.
A to chodzi o to, że byłeś na bocie oddzielony od nas, o to chodzi.
Tak, bo było trzy wave'y i level dobiłem, ale no faktycznie jebać.
To nie mi się wydaje, że nie mogą wygrać, kurczę.
Mam relay, na
Tylko im może siąść takie combo we mnie. Ale teraz będę mieć flasha, mam stoper.
Wiesz co, mi się wydaje, że jak oni zrobią całe combo w ciebie, że użyją wszystkie erki, to ja ich zabiję wszystkich.
No możliwe.
Ja mogę zrespektować.
O, set, ja mogę go szukać.
Ja jeszcze zaraz będę mieć zajebiste bronie.
Mam Kartusa, mam Kartusa. Zabijam go solo.
Okej, bez flasha, nice.
Malphite na bocie jest.
Bez flasha.
Nie możemy, force nasz?
Wizja tutaj.
Możemy, ja zaraz mam zajebiste bronie.
Z drugiej strony też muszę po prostu grać na wizji, nie? I szukać.
Nawet w dwójkę możemy ryba to zrobić. Wy możecie puszować
Kartus pada.
Mamy picie.
<laughs> Zakupy robił.
Okej, nice.
No nie.
Możemy okej, wy to robicie?
Weź,
Ja przy bazę.
To ma blue trinket, tylko Karma też ma, okej.
Okay. Nie,
Przerywa ci,
Przerwa ci.
Zjebałem.
Dobra, R, nie mam R-kę?
Nie, nie mam, no.
A nie chcemy na terna? Patrzcie, No,
Nie, jak przyjdą, to możemy.
Ja szybko dobiegnę.
patrzcie, patrzcie tu.
No, ja tepuję, tepuję.
Idziemy, idziemy.
On tepuje, ja też tepuję.
Ja dead jestem.
Set R-kuję.
Co za stop?
Tepuję Malphite.
Ole, wkurwiony.
Nice flash. Kończymy?
To jest koniec.
To skończymy?
I guess. Może.
Chciałem Gale Force'a zrobić, walnąłem stopera.
No ja niby ja wave'a skliruję raczej.
Skończymy?
No raczej jo.
No Kartus Ale on wejdzie i skliruje nam wave'a.
Kartus nie ma summoneru.
Myślę, że
Ale tylko jednego.
Ja wyjdę przed wave'a. Może się da złapać.
No ja mogę w niego wjechać, no.
Ja się wyjebać, po prostu zamieniony za chwilę.
10 sekund.
Zróbmy, spróbujmy pod show, nie?
W niego wjeżdżam.
O,
Dobra, nie skliruję. Za 7 Hecarim on R-kował?
Nie, on Tak?
Ta, erkował.
Jestem dead.
Okej.
O, ja nie skończą.
Kurwa, my to.
No, a kończymy, kurwa.
Kończę, kończę.
Ja go stopuję.
O kurwa, finish, finish, finish.
Nice,
Dobra, jazda. Wyliczone.
1-0, git.
Close te walki były strasznie w ogóle.
Dobra, ale pamiętajcie panowie, nie ma co się rozluźniać.
No ta, pierwsza na była.
Nie wiem, wydaje mi się, że gdyby było BO1, to już cały turniej byśmy wygrali.
No były close, ale nie wiem, jakbyśmy się nie zesplitowali w tych walkach, to by było free. Jakby Malphite był na tym samym ekranie co ja.
Lutujmy się, co?
Oj, konisko 6 obrażeń. Na MVP XAYOO Cupa nie dostanie, nie? To nie jest LC, LCS jakiś.
A, kurwa! Monster mi do oka wpadł! Jak się stało?
Jak do oka? Co ty robisz?
No, normalnie piłem i tak chlusnąłem do oka. Kurwa, pojebane.
Chyba za bardzo się podjarałeś.
No ta, no w końcu więcej niż 3 dipsa, nie?
Daj.
Ja się idę wysrać.
Dobra.
Trzymaj blue trinket, trzymaj blue trinket, Kartusem.
Dobra, trzymam teraz Ale ten Skarner?
Ja przyjdę bazę.
Skarner?
To ma blue trinket, tylko
Dobrze, nie?
Trinket.
Karma też ma, okej.
Okej.
Przerywa ci, zioma, ej.
Wyjebałem się.
Adasz.
Ten Skarner dobrze siedział.
<laughs> Blue Trinket.
Zajebiście. To jest idealny na Kacpra.
Inspired Impostor zabił Kubona.
Trzymaj blue trinket Kartusem.
Do bazy
Czemu?
Ja przyjdę bazę.
To ma blue
No kazał mu Blue Trinket trzymać.
trinket, tylko Karma też ma, okej.
Okej.
Przerywa ci, zioma, ej.
Wyjebałem się.
Adasz.
Patrzyłem.
Dobra, R, nie mam R-kę?
Nie, nie mam, no.
Każdy team ma normalnego AD carry, do teamu Overpow Kubona wrzuci dwóch top lanerów, no nieźle wyrównane teamki zrobiłeś. No nie każdy team ma kurwa ziomka co był na Worldsach i na tym. Każdy kapitan się zgodził kurwa na teamy i każdy kapitan mówił, że team Overpow Kubon wygląda najciężej.
No Inspired miał kierować solo, nie? A zrobił tyle obrażeń co Wojtuś.
No ale cały teamcom zrobiliśmy wokół tego, że nie robił tych obrażeń, nie?
Inspired miał Ghosta podobno. Tak moi widzowie piszą. Ty, podobno Random Bruce jest jakaś drama. XI z Random Bruce'em.
Randim?
Usunął tak XI spod streama, po tym jak nie dostał zaproszenia na XAYOO CUP.
Czemu nie dostał zaproszenia?
No w sensie to twoja wina, nie?
Czekaj.
Ja mówiłem, żeby Olka, ja mówię, weźmy Olka, a Rybson mówi nie, ja go nie cierpię.
On mówił, mhm.
Ja ostatnio widziałem shota Random Bruce RP. Play.
Faria!
No i co tam było?
No nie, patrz na streamie.
Ała, ała!
Dobra, ustawmy się.
We dwójkę to ty możesz!
Pokazuję na stream. Tutaj 10. Bo... Czekaj, to się. Ja tego
Co zrobisz, jak jutro przejebiecie 0-3? Jak jutro przepierdolę 0-3, to mam kanał na Twitchu, naprawdę.
Okej.
O!
Co?
Ej, Overpow usuwa kanał na Twitchu, jak przebią 0-3. Tak powiedział.
Kto? Overpow?
No.
To tryhard, panowie.